Cash is king, jak dotychczas. Płatności cyfrowe rosną na znaczeniu, ale gotówka wciąż króluje. Dlaczego? Płatności cyfrowe rosną w siłę, ale czy wiedziałeś, że w Europie wciąż ponad połowa transakcji w sklepach odbywa się gotówką? Zaskoczeni? Dziś sprawdzimy, dlaczego gotówka nadal rządzi w punktach sprzedaży i co przyniesie nam przyszłość. Zostań do końca, bo podzielę się ciekawostką o przyszłości cyfrowego euro. Płatności cyfrowe cały czas rosną, ale gotówka wciąż ma się dobrze. Według Europejskiego Banku Centralnego gotówka w liczbie transakcji spadła z pięćdziesięciu dziewięciu procent do pięćdziesięciu dwóch procent, ale nadal prowadzi. W wartości transakcji karty królują czterdzieści pięć procent na ich korzyść, gotówka trzydzieści dziewięć procent. Jeżeli chodzi o płatności mobilne, to już siedem procent, a jeszcze dwa lata było to tylko cztery procent. Czy to oznacza koniec gotówki? Nie tak szybko. Skąd się bierze ta miłość do gotówki? Jak myślicie? Skoro płatności cyfrowe są szybkie, wygodne, bezpieczne, dlaczego ludzie się trzymają nadal gotówki? Oto kilka powodów. Łatwiej kontrolować wydatki, wiesz ile masz i trudniej wydać za dużo. E, prywatność, nie zostawiasz śladów w systemach bankowych, dostępność, osiemdziesiąt siedem procent Europejczyków nie ma problemu z wypłatą gotówki, bezpieczeństwo, nie każdemu odpowiada ryzyko oszustw online. I to dlatego sześćdziesiąt dwa procent ludzi chce mieć wybór między gotówką a cyfrowymi płatnościami. Czy cyfrowe płatności to przyszłość zakupów? Rośnie też udział płatności online. Teraz to dwadzieścia jeden procent, a dwa lata temu było to siedemnaście procent. W wartości to już trzydzieści sześć procent i najczęściej używamy do płatności kart czterdzieści osiem procent i portfeli elektronicznych i aplikacji dwadzieścia dziewięć procent. Przyszłość? Coraz więcej ludzi przekonuje się do mi-, mobilnych płatności. Czy gotówka ma szansę przetrwać?
No i obiecana kwestia cyfrowego euro. Czy czeka nas cyfrowe euro? Co jeśli w przyszłości będziemy mogli płacić cyfrowym euro? Europejski Bank Centralny chce, żeby każdy miał wybór. Można będzie płacić tradycyjną gotówką albo jej cyfrowym odpowiednikiem. Jak miałoby to wyglądać? W skrócie, cyfrowe euro to pieniądz elektroniczny, ale zarządzany przez państwo, a nie przez prywatne firmy czy banki. Może być łatwiejszy w użyciu i nie wiązać się z dodatkowymi opłatami, jak niektóre karty czy aplikacje. Będzie to coś w rodzaju cyfrowej gotówki, która uzupełni tradycyjne pieniądze.
Garść pytań. Co myślisz o przyszłości płatności? Czy gotówka w końcu zniknie? Czy płatności cyfrowe przejmą wszystko? Daj znać w komentarzu, a jeśli chcesz więcej treści o finansach, zostaw łapkę w górę i subskrybuj kanał, dzięki temu chce mi się bardziej. <laughs> Widzimy się przy kolejnym filmie. Trzymaj się, cześć!